Cześć, jestem Filip i niestety, tak jak widzicie po tytule, oficjalnie spadamy z ligi, no niestety. Na szczęście nie jest to jeszcze pożegnanie, bo do końca sezonu zostały jeszcze cztery mecze. No i postaramy się mieć na pewno więcej punktów. Na pewno będą dostawać szansę teraz zawodnicy, którzy grali mniej. I pewnie zostaną na następny sezon w Sokole czy coś. A no też jednak mimo wszystko będzie walka o jakieś punkty. No na pewno będą minimum trzy w najbliższych pięciu kolejkach, bo oczywiście będzie walka o Bełchatów. I teraz będziemy grać dwa mecze w jednym tygodniu, czyli z Pogonią Siedlce teraz w środę u siebie oraz z Motorem Lublin teraz yy, w zasadzie za tydzień w niedzielę. <clears throat> I nagrywam to akurat po dwudziestej, więc no, jeszcze wrzucę tak około dwudziestej trzydzieści czy, czy coś. No, tak więc mm, przechodząc do tego meczu, no ogólnie było widać jakieś takie pozytywy, ale no niestety się nie udało. Tam mieliśmy kilka takich dobrych okazji, żeby strzelić gola. Tam ym, mieliśmy w pierwszej połowie kilka takich sytuacji, tam na przykład Patryk Skórecki jak uderzał, ale niestety obok słupka. Tam też ktoś miał strzał z pola karnego, ale nie widziałem kto, ale też właśnie obok słupka minimalnie. Mhm. Tam też Patryk Skórecki miał też jedną taką ciekawą sytuację właśnie w pierwszej połowie, gdzie tam w zasadzie już biegał w pole karne, ale w, w ostatnich, albo Dawid Wojtyla to był, nie pamiętam już dokładnie, że tam już biegał, ale niestety uprzedził go obrońca Hutnika, to jest dokładniej Daniel Hoyo-Kowalski, który szczerze mówiąc zagrał mega mecz akurat wczoraj.
I na pewno zasługuje na wyróżnienie właśnie w drużynie Hutnika. Mm. Oprócz tego, to tak, w pierwszej połowie to Hutnik miał jednak też swoją okazję. Tam między innymi Krystian Lelek miał taką sytuację, gdzie strzelił z główki, ale w ostatniej chwili jak Paweł Rabin wybronił. Gdybyśmy nie przegrali tego meczu, to Paweł Rabin na spokoju by miał wyróżnienie za ten mecz. Bo niejakie interwencje on zaliczył w tym meczu, to było coś pięknego po prostu. Mm. Co tam jeszcze? Z pierwszej połowy tam strzał Jodłowskiego poprzeczkę na przykład był w drużynie Hutnika. Tam też była też taka okazja yy, po rzucie rożnym z główki, ale też perfekcyjnie obronił Paweł Rabin, że po prostu złapał tę piłkę w locie, jak się rzucał. <clears throat> Z takich sytuacji to nie przypomnę sobie teraz zbytnio, ale tak teraz w drugiej połowie, co były takie sytuacje, to na początku mieliśmy takie dwie dobre okazje. Najpierw uderzał Ernest Dzięcioł, gdzie w ogóle to było tak dobre porobi-, dobrze porobione przez Ernesta, który w drugiej połowie został przesunięty na lewą obronę i to, jaki on rajd zrobił ofensywny, to szkoda, że, że ten jego strzał nie zakończył się golem, że strzelił on po prostu prosto w Frasika. No i niestety nie zakończyło się to jego pierwszym trafieniem w naszych barwach. A przyszedł on latem poprzedniego roku. Mm. Potem też była sytuacja Wojtyry z lewej nogi, ale tak niecelny to był strzał, że wolę to przemilczeć, po którym zszedł w zasadzie z boiska, a, a zastąpił go Ernest Słupski. Potem z takich ciekawszych sytuacji, no to czerwona kartka, kartka dla Dowgiałły, gdzie według mnie to mimo wszystko bardziej była żółta. Tam jak oglądałem ten mecz na żywo na Sportice, to według mnie to nie była czerwona kartka. Maksymalnie tak żółta. Szanujmy się.
Mhm. Co tam jeszcze? No, no i oczywiście po tej czerwonej kartce no to musiał paść gol. Z rzutu wolnego dokładnie, no. Idealnie przycelował Krzysztof Świątek, no. I to był początek tego, że spadamy z tej ligi. Z takich sytuacji to teraz sobie nie przypomnę zbytnio, jakie były w tym meczu przed golem na dwa zero, więc sorry. Mm. Ale tak, gol na dwa zero to była akcja prawą stroną przeprowadzona. Podanie do Kicińskiego prowadzonego z ławki. Pierwszy jego strzał zakończył się interwencją Pawła Rabina, który, tak jak wspomniałem, zagrał niesamowity mecz, mimo tego, że przegraliśmy. Potem do piłki dopadł Sławomir Chmiel, który odegrał z powrotem do napastnika drużyny gospodarzy, no i to skończyło się ostatecznie na dwa zero po golu byłego piłkarza między innymi Garbarni czy też Stanisława Wola. Też on, z tego co pamiętam, to grał we Włoszech, chyba w Serie D albo C, nie pamiętam. To było chyba tylko przez pół roku. No więc no. <clears throat> I tak, jeżeli chodzi o wyróżnienie za ten mecz, mimo wszystko nie wyróżnię Pawła Rabina, bo też mimo, wiadomo, przegrany mecz, ale też nie chcę jakby trzeci mecz z rzędu dawać mu właśnie wyróżnienia. Więc dzisiaj, no, zrobię po prostu tak jak Sportajs, no i wyróżnię dwóch zawodników Hutnika. Mhm. Czyli Krzysztofa Świątka i Daniela Hoyo-Kowalskiego. No, Krzysztof Świątek, no to wiadomo dlaczego. W szczególności ten strzelony gol, przepiękny po prostu. No i Daniel Hoyo-Kowalski to, tak jak wspomniałem, to był po prostu szef w obronie Hutnika w tym meczu. On grał, jakby był jakiś doświadczony, a chłopak jest rocznikowo rok starszy ode mnie. Więc to jest jednak niesamowite, że chłopak, który w zasadzie, dla którego jest to taki pierwszy sezon już tak na poważnie z piłką seniorską, zagrał tak niesamowity mecz. Po prostu wow.
Tak więc co? Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Narka.